Diabeł.
Co?
Diabeł, ty debilu, jeszcze zabiłeś! No nie. Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI! Knujemy coś razem?
O, możemy wyknuć jakąś fajną.
Piękny, piękny, piękny dzień.
A co, znasz jakieś tajne sekrety?
No, gościu, najlepszy. Chodź. Tylko
Chodzę sobie jakby nigdy nic.
po drodze. Dobra?
Jesteś na Whisperze, masz być na Whisperze?
Co diabeł, idziemy do sprawdzarki?
A, dobra, dobra.
No to chodź, za mną, tędy, górą.
Cicho, my tu knujemy plany.
Knujemy, knujemy.
Dobra, ej, chodź diabeł do sprawdzarki na chwilę.
Ho!
<laughs>
Flothar!
Musimy iść do sprawdzarki.
Co tam?
Jestem Jesterem.
No to się cieszę bardzo,
Dobra, już nic.
Ja
AB,
Do góry, do góry, Mati.
też.
w takim razie poczekaj. Dobra, w takim razie za mną.
Mattyniu, chodź też do sprawdzarki.
No
Sprawdzimy cię.
Ja mam inne rzeczy na głowie.
chodź, chodź.
Jakie?
Chodź. Chodź, Ebi, też pójdziesz do sprawdzarki, chodź.
No Mattyniu, chodź. No Mattyniu, chodź.
Ja nigdzie z wami nie idę, bo wy nie będziecie mnie wysadzać.
No chodź do sprawdzarki. No. Sprawdzarka jest wyżej akurat, AB. Zastanów się. A Golden Dig też nie działa na Chestera?
Siema.
Weź.
No nie działa. <laughs> Działa bardzo śmiesznie.
Halo, gdzie jesteś?
Oni za nami chodzą.
My już przy
A
Golden Eagle działa
sprawdzarce jesteśmy.
jak działa Golden Dig na Chestera niby?
bardzo śmiesznie.
No.
<laughs>
Dobra, właśnie do sprawdzarki.
Wejdź do jednej z cel.
Wejdź do sprawdzarki.
Po co?
Do sprawdzarki
Matyniu.
No musimy sprawdzić.
wejdź.
Do
No.
Nie, ja nie wchodzę.
sprawdzarki wejdź, no.
O, Mati.
Do sprawdzarki wejdź.
No Mati, no.
Ty wejdź może.
Wejdź do sprawdzarki. Będzie śmiesznie.
Już, do sprawdzarki, raz, dwa. W imieniu prawości.
Ja tak coś ciekawy.
I sprawiedliwości.
No, raz, dwa.
Uratuj mnie.
No czemu uciekasz?
Nie mogę ciebie uratować, gościu, możesz być podejrzanym człowiekiem.
No. Dobra, weźcie go, sprawdźcie, szybko.
Dobra.
Test, kliknij.
Dobra.
Jest w więzieniu.
Dobra, doskonale, idziemy do niego. <laughs>
Siema.
O, ktoś tu chyba wpadł do więzienia, jak kompot w śliwkę.
Ja w ogóle Matiego nie słyszę.
No.
Może go
Ja też w ogóle nie słyszę Matiego, on widocznie nie mówi nic.
Bo nic nie mówię.
No.
Aha, nic nie mówisz.
Jestem zakneblowany.
Dobra, <clears throat> to tak, masz bombę, flothar?
O, nie mam.
A co jest?
<laughs> Co jest? Czemu diabeł?
<laughs>
Ej.
Diabeł, masz bombę?
A...
Nie ruszaj się. Masz bombę?
Nawet jestem testerem,
Ja nie mam, ja jestem zwykłym tym
Pomóż mi.
Masz bombę?
innocentem.
Pomóż mi. Pomóż mi.
Masz bombę czy nie?
Pomóż mi teraz, póki nie patrzę.
Nie masz bomby? Nie wiem, czy możemy go tak puścić. Chodź,
Chwila.
Wracaj tu!
diabeł, proszę się.
Wracaj!
Ej, na tym, na wieży są dwie osoby.
Bo on powiedział, że nie dostanę bomby. No.
Na wieży są dwie osoby, ja bym je zabił. Po prostu.
Zostaw je w spokoju, chodźcie, popatrzymy na Matiego.
<laughs>
<laughs>
No, co tam,
Zwierzątko w klatce, ale nikt nie ma z nas...
Dzień dobry.
Mati?
Ej, nie, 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 czyli tam na wieży muszą być traitorzy, trzeba się z nimi dogadać. Czy on... Nie, Jackal.
Siema.
To tak, ja proponuję Matiego zostawić tu na zawsze.
A kim był diabeł? Bo sprawdziliśmy.
Idziemy, chodź.
Nie sprawdziłeś w ogóle diabeła. Z kim był diabeł?
No traitorem był, bo dostałem punkt.
A właśnie.
A...
Ale na wieży jest dwóch jackali.
Ej, mam prośbę jedną.
Chociaż nie wiem, czy był traitorem, bo nie sprawdziłem, no sprawdźmy to.
Mam jedną prośbę.
Ej.
Tak, był traitorem. No nie chciał mi dać punkta.
Otwórz mnie na sekundkę i potem zamknij.
Dobra, czyli gdzie jest ta wieża cała ich?
Dobra. I zamknij mnie teraz.
Czemu wpuściłeś tego
No bo jest niewinny, no co?
Zamknij mnie, zamknij mnie.
Nie będę go trzymał, skoro może...
Bożeż ty! Flothar, nie musisz współpracować!
Dobra. Aha.
No nie wierzę!
Oj. Siema! Ej, jestem Jackalem!
Siema!
Odwróciłem się jako Jacka, siema!
Siema!
Czekaj, odrodzę go.
Ej! Ja mam digla.
Czekaj, ja też. <laughs> Czekaj. Naprawimy to.
Hejka.
Siema.
Siemka.
Siema. Musiałem się pozbyć wszystkich.
Wiem.
Chwila, czyli mamy... Ej, mamy dwóch sidekicków.
Plus jeszcze mam tego.
A ja mam digla.
<laughs> Ja też.
Uuu, dobra.
Czyli...
A możesz flothar zrespić Bladiego?
Ej.
Ej, czekaj, czy mogę kogoś zrespić? Gdzie to jest?
Ej, to zmień go. Weź go defibrylator, weź go odwróć, ja
Defibrylator.
Decoy.
go zmienię w tego. Zmienię go w Jackala.
Radar, traitor.
Znaczy w sidekicka.
<laughs> Ale gdzie jest defibrylator, bo ja go nie widzę.
No masz, pisz sobie defibrylator jak chcesz.
A, Ej, ty, jest, tylko to się inaczej nazywa.
Dobra, i weź go odwróć. I ja go...
A on się zrobi teraz jako Jackal, czy nie?
No, on się będzie zwykły i trzeba w niego strzelić. Ja mam jeszcze tego digla.
Ej, nie mogę, jest za mało miejsca. Może diabeła spróbujemy.
A, no to... Nie, no to weź go troszkę.
Invalid target, nie mogę Bladiego.
Nie możesz?
A nie, mogę jednak.
Dobra, to ja strzelę z digla.
Nie, ale czemu strzelasz w Digla?
No, żeby on się zmienił.
Nie, za mało miejsca jest, nie mogę go zrespić.
Dobra, zostawmy go, bo był niemiły, chciał mnie zabić.
Idziemy diabeła, diabeła, diabeła.
Ale można go zmienić, można go zmienić.
Jest na schodach.
Go po prostu.
Ej, weźcie to ciało gdzieś w
Możesz go zmienić.
Halo?
Mogę.
Halo, gdzie jesteś?
Jest tu ktoś?
Gdzie? Gdzie jesteś?
No, dobrze, jedyny prawilny.
Gdzie są wszyscy?
Dobra.
Ja jestem sidekickiem.
Na wieży ktoś jest. Na wieży, na wieży, strzelajcie w wieżę tam.
Kogoś babkę zapina. A nie, to nie jest.
<laughs> Paluchy wącha.
Ty jestem mały cały czas, o beka. Obczajcie to.
Gdzie oni są?
Ej, dobra, słuchajcie, na wieży jest jedna osoba, nasz cel.
Ej, daj mi kanapkę.
Kanapką chyba się nie najesz.
Najem się, najem. Ostatnio się najadłem.
Dobra. Okej.
<clears throat> Mówicie, że jest na wieży, tak?
Tak, na wieży jest.
Dobra, I see him. Ale on mnie nie widzi, bo jestem malutki. Zobaczcie, co się dzieje.
Ale ej, ale jest jeszcze chyba jedna osoba.
No, faktycznie, nie jadam.
Ej, jest, Sylo jest pod nami, Sylo. Możesz dołączyć.
Ej, co za omnom nom?
Dobra, nie ma już na wieży.
Nie ma?
<laughs> Nie.
Okej, no to Sylo jest pod nami, to jest ostatnia osoba, która została.
Zamieńmy go.
Sylo.
Niech Jackale wygrają.
Halo, gdzie wy jesteście?
Ja mam jeszcze jednego digla.
Na górze jesteśmy, chodź, dołączysz do nas, jesteśmy armią Jackali.
A, dobra.
Dołącz do armii.
O, jest, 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 tutaj, z tej drugiej strony.
Gdzie?
Zamień go, nie strzelaj do nas, tylko zamienimy go.
Dobra. To stój w miejscu.
Który jest podejrzany?
Ty i wygraliśmy, XD.
O!
Easy.
Da się.
XD. I tak zakończyła się ta historia.
Pięciu Jackali.
O Jezu.
To jest za OP.
Nie no, stąd to aż się prosi, żeby wszystkich powybijać.
Proszę, dajcie mi kogoś, kim mogę wybić.
No, chodź.
Nie. Nie.
Chodź do sprawdzarki. Ej, no to chodźcie, chodź Silo do sprawdzarki.
Jeju.
No. To chodź Shepard, ty chodź w takim razie. Dobra, chodź Shepard do sprawdzarki, chodź, na górę.
O, to.
No. Chodź do sprawdzarki, Shepard. No, Shepard, chodź. Na górę musisz po drabinie wejść po drzewie.
Przez tego pana. Z wysokości.
A czemu on spada w każdej rundzie?
To... <laughs> Ja jestem przypadkiem tylko sprawcą tej rundy.
A jesteś zły czy dobry?
Jestem innocentem, kompletnie, wiesz. Chciałem go tylko, wiesz, tak szturchnąć, bo się tam szturchaliśmy na drzewie. I szturchnąłem go, <laughs> naprawdę, przeprosiłem od razu. Szturchnąłem go jeden raz za dużo. Ej, ty nie możesz go wskrzesić czasem jako ten?
Ja już sobie wydałem hajs na wszystko.
A, <laughs> wydałeś na głupoty po prostu.
Tak.
To czekaj, to po prostu zrobię tak, żeby go nikt już nie wskrzesił.
Na bieganie szybkie i w ogóle.
Czekaj, stój, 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 stój.
Jakby co?
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Doskonale.
Diabeł był świadkiem morderstwa VGZ.
Diabeł chce mnie chyba zamienić.
Co?
Tak.
Nie, detektywa nie ma sensu zamieniać.
No zostaw mnie, diabeł.
Zamień Syla, on jest świetny w zamienianiu.
O, ty, dostał strzała tam ktoś.
Ty nie zamienił mnie, czemu ty do mnie strzeliłeś tego po prostu, chłopie?
Ta, tak o po prostu.
Za dziad.
Tak o, po prostu było strzelane.
Ta.
Tak o po prostu.
Dawaj, Sylo, jestem detektywem, zabij ich!
Tak.
Kogo? Ała!
Co się stało?
Mati.
Jak ja umarłem?
Halo?
Odwaliłeś traitora.
Halo, czemu tu ludzie nie żyją?
Hejka.
Czemu umarłem?
Co tu się stało? Hogaty.
Bo ja...
Czekaj.
Tak było.
O, dostaję, dobrze!
Czemu ich zabiłeś?
To ich zabiłem.
Tak?
<laughs> Bo był traitorem.
Traitor.
O
A ten?
Dlatego gościa zabiłem.
kurde, a to był detektywem.
Tego ja nie zabiłem akuratnie.
Detektyw.
A diabeł tu był i sobie uciekł.
Nie.
No i
<laughs>
Flothar Killet.
kombinował na boku, ale ja zabiłem tego chłopa.
A, Flothar zabił tego.
Dobra.
Naprawdę Flothar go zabił?
Tak, zabił tego Chestera.
Ja wynoszę zwłoki.
I ktoś naprawdę ktoś ich wypuścił z więzienia znowu?
Stąd.
Ja pierniczę, no nic się nie da.
Dobra, zabieram zwłoki.
Nie no nie.
Cyk.
Oni tam dalej siedzą, no jest tam w środku. Oni się chyba...
No to jak Flothar mógł zabić Chestera?
No to <laughs> możliwe, że zabił po prostu przez ten, przez kraty.
Nie mógł przez kraty zabić.
Pana Bladiego.
Idziemy to zbadać.
Da się, da się.
Panie Bladi, ja chcę dołączyć do pana grupy.
Jak się nie da? To chodź, chodź, to chodź, Hogaty. Chodź za mną. Chodź za mną, Hogaty, na górę. Co tu się zdarzyło?
No, chłopaki! Nie wiem!
Hogaty, tłumacz, co to znaczy, co to... Nie wypuszczaj!
Hejka, co to?
Ja pierniczę, nie wypuszczaj ich, no!
Jezu, nie! Nie! Nie róbcie tego!
No dobra, ale...
Mateuszu,
Pomocy!
Nie dobra,
Chcą zabić!
Ludzi w więzieniu, no.
Hogaty?
Jezu, ale mnie Shepard
Chłopcze!
Ale jak?
Ja nie jestem od nich jak coś.
zbejtował na zabicie go.
Ale on mnie chce zabić, on mnie chce zabić.
No, siedzimy w celi,
A jak chcecie
Ja
on mówi, że już
zabić?
nic nie zrobiłem!
nie chce tak żyć i że mam go zabić.
Nie, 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 nie!
Ja mówię, no spoko.
Jak to nic nie zrobiłem, to się stało z flotarem?
No i zacząłem go
No
No bo on
bić łomem, okazało się,
właśnie, co się stało z
mnie chciał
że
Flotharem?
zabić, a potem się zabił sam!
Flotara zwaliłeś!
Jak się sam zabił?
No.
Nie!
Odwaliłeś Flotara, widzicie?
Może ktoś...
No musi się teraz Flothar się na pewno narodzi teraz w takim razie, co nie?
Tym sensem. No, powinien się odrodzić.
Shepard, co tam?
Tak widocznie działa prawość. No. Flothar, odrodziłeś się?
No tam powinien żyć, zobaczmy.
Jezus! O mój Boże, ale to było piękne!
No, to było piękne, no.
Jeszcze mnie kurwa...
Jego ciało jakby zniknęło.
<laughs> Przez kraty.
Tu jest ktoś leży.
Weź to sprawdź.
Wiedziałem,
<laughs> No, doskonale.
Oszukałem, w ogóle nie pomyślałem o tym, że coś może być nie tak.
Sprankowałem cię, co nie?
Mówię, było zielone światło, no to oznacza, że
Ale cię <laughs>
Cześć, cześć.
to musiał, no nie było innej opcji.
żyjemy.
<laughs> Do więzienia?
Znaczy, że jesteśmy zieloni, więc...
Do więzienia.
Znowu?
No.
A,
Oj, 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 czemu on
Oszustwo.
czemu popełnił samobójstwo?
umarł?
No, bo diabeł chciałeś go wypuścić,
Umarłem.
A, <laughs> jak umarłeś?
dlatego.
No nie wiem, po prostu świat mnie zabił.
Bladeuszu?
No, czemu ich
Chyba
Mnie też zabił
wypuszczacie?
użyli
świat.
Co się stało z Abim?
kill.
Jak już się dali złapać, to czemu ich wypuszczasz?
Chyba użyli tej dźwigni kill.
Hmm?
Czemu mnie nie ma Ebiego?
No bo zginął.
A jest tam dźwignia. A jest, tak, jest dźwignia kill.
Dobra, Hogaty.
No.
Ale mnie
Ale nie raz.
Słucham cię.
świat też zabił ogólnie.
3, 4.
No czyli
Nie!
Aha.
ktoś użył dźwigni kill, kto użył tej dźwigni?
W ogóle chciałem tylko powiedzieć, że Flothar jest
Nie zamykaj tych ludzi w więzieniu, bo to jest już
No
pięknym
któraś z
ale...
człowiekiem.
traitor.
Kocham cię, Flothar.
Piątą rundę pod rząd chodzisz,
<laughs>
Kto był jesterem?
zamykać kogoś w więzieniu i wychodzisz sobie.
Przecież raz się kilka razy...
No ile kilka razy?
Poza tym za każdym razem jest ktoś inny.
No tak, ale no come on.
No, no tak, no ale po co ty ich wypuszczasz, no?
Idź stąd, zabiję cię.
Elo, masz duże kolana?
Nie, flothar ma.
Tak.
Ty, diabeł, mam super pomysł, słuchaj.
No.
Dawaj, zamknę cię w więzieniu.
Jest problem.
O, XD, nikt jeszcze tego nie wymyślił.
Utknąłem pod mapą i nie wiem, jak wyjść.
Kurwa, Mati, zgadzam się.
Dobre?
Ej!
Dobre.
A gdzie jesteś? To ho.
Idę do więzienia. No, to musi być kozak sprawa, gościu.
Ho, za mną, szybko.
Kto był poprzedni w ogóle Jackalem? Znaczy nie Jackalem, tylko tym. Jesterem.
Szybko, gościu, to jest zajebiste.
O lol, chodź do sprawdzarki, zobaczymy, czy nie jestem tym.
Nie, no nie narodziło się po prostu.
O kurwa, pa.
O kurde.
<laughs> Ale beka.
Nie. A, X, D, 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 D. Ciekawe, czy oni się też nabiorą.
Ej. I co? Pa.
<laughs> Poczekaj, bo to... Poczekaj, bo...
Trzeba.
Ej, biwała do tego, hehe, nic się nie stanie, serio.
No, no!
No, XD.
<laughs> Ale wszyscy wiedzą, no. Teraz już za późno. Trzeba było o tym wcześniej myśleć.
Czy ty coś mówisz?
Nie, nic nie mówię.
To czemu ci się usta ruszają?
Kim jesteście?
Halo, czemu się nie rusza?
Nie powiem.
A ja się dowiem.
Nie dowiesz się nigdy.
To wiem.
Ej, opowiedzieć ci historię bardzo śmieszną?
A nawet wiem, że tak to ujmę.
Tak?
Shepard, Shepard, ty
Tak.
I kim jestem?
zamknij łeb.
Tak. A flothar jest? On żyje?
Jest.
Fajną klasą.
Tak.
O, flothar żyje. No to ja ci opowiem bardzo piękną historię, ponieważ to jest najpiękniejsza rzecz, jaka mnie spotkała w życiu. Przepraszam.
No to opowiadaj szybko, bo nie mam czasu na głupie.
Było sobie coś takiego, prawda, że...
Halo, halo, Mati.
Co?
O, jesteś. Jestem pod mapą jakby i nie wiem, jak wyjść.
Tutaj?
Oj.
W tym pokoju?
Halo? Wiesz co? Ja nie wiem, gdzie ty za bardzo jesteś, ale jestem jakby, jak spojrzysz na sufit tego szklanego pokoju.
No jestem w tym szklanym.
A, no to ja jestem nad tobą jakby, jestem na suficie tego. I nie wiem, jak stąd wyjść za bardzo.
No ja też nie wiem.
No.
Jak mam cię uratować?
No właśnie o to chodzi, że ja też nie wiem.
O właśnie, jeszcze nie zamknęliśmy pana
Pewnie jesteś traitorem, co?
No nie, no <laughs> ja się zaklinowałem, jestem zwykłym innocentem.
tutaj pieska w więzieniu.
Gdybym był traitorem, to bym sobie kupił jetpacka i siemanko.
A jest coś takiego jak kajdanki.
A jak tam się zaklinowałeś?
Właśnie, nie, ja skoczyłem z góry, jakby z mapy.
Co to miało być?
Aha.
No. Tylko ja bym cię poprowadził, tylko ja nawet nie wiem, wiesz, w którą stronę.
Ej, kto to zaczął strzelać?
Nie widzę ciebie.
No rozumiem, no nie, głupio mi cię zostawiać teraz samego, wiesz, o co chodzi.
Nie, idź, idź, możesz śmiało iść stąd.
Mogę się... O! Well. To chyba wygrałem rundę.
O nie!
Oj.
Ja nie miałem broni oprócz diglunia i w ogóle jetpack wyrzuciłem.
A, widzisz, tak to się mówi, to był prank.
Diglunia.
No.
Kończymy ten odcinek?
Na dzikim zachodzie.
Ale no.
No, chyba kończymy odcineczek.
No, tak.
Dobra, kończymy, kończymy.
Dobra.
Hejka.